Jest wysyp grzybów. No więc zaopatrzyłam się w kosz. W tamtym roku był taki szczęśliwy i idę. Zobaczymy, co dzisiaj nazbieramy. To co, ruszamy. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Na drodze, na drodze. Ale to jest dwa bliźniacy. A tu nie? Tu nie. Jakie bliźniaki fajne. I co? Maleństwa. Idziemy razem. O, jakie piękne. Przykrywamy. Ale to nie wszystko. Chodźcie, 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 chodźcie. Tu coś podniesione jest. Tu coś podniesione. Jaki <laughs> fantastyczny. Jaki szeroki. Idziemy, chodź. Z kumplami przykrywać. Z kumplami razem idziemy. Jaki superowy. Ja jak zwykle koszyk odstawiłam i chodzę. <laughs> Gdzie mój koszyk? Ale to nie wszystko, to nie wszystko. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tutaj. O, jaki. <laughs> O, zabieramy. Też nie będziesz tu. O, co tu jest? Nie, szyszka. Ach, jakie fajne. Jaki twardy. Być? Być? Jaki twardziutki do kolekcji. I szukamy koszyczka. I znowu nie wszystko. Chodźcie, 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 chodźcie. O, tu stoi, już podjedzony, widzę myszki, żuczki. To niech sobie stoi. Idziemy ładnego szukać. Zobaczcie, jaki piękny! <laughs> Malutki, jaki śliczny. Ale to nie wszystko. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie tutaj. O, tu jest. Tu jest. Fajne. Zobaczcie. O, jeszcze drugiego ma. Dobra, tego wyrywam. Tamtego przykrywam. Idziemy dalej. Muszę się rozglądać. Chodźcie, chodźcie. Tu widzę. Takie mam sokole oko, czekajcie. Jest! Jest! Uważaj sobie. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest tutaj. Jest. O! Patrzcie! O, tu. <laughs> Zobaczcie! Jeden. Jest.
Dwa. A? A, jakie śliczne. Przykrywamy. Czekajcie, czekajcie, jest! Następny, następny. O, ja już wzięłam jak w amoku. O, patrzcie, patrzcie. Jest, jeszcze jeden. Jest to. Jaki piękny. Jaki piękny. A to nie koniec. Nie koniec. Zobaczcie. Zobaczcie. <laughs> I teraz rzućcie okiem tu. Z jednego podejścia. Zobaczcie. Idę po koszyk. Na razie. Się chwalę, że mam tyle. A tu jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jaki piękny. Jaki śliczny. Taki swój. O, jaki twardy. Dobra. Okej, idę po koszyk. O, jaki piękny. Pod dębem. Najfajniejsze są z dębowego lasu. O, przykryć. I wiecie co? Jeszcze coś widzę. A! Jeszcze coś widzę. Jeszcze jeden. Jaki ładny. <laughs> Hajda, mamusi. <laughs> Jaki. Dobra. Szukamy, szukamy dalej. Bo faktycznie trzeba pomaleńku chodzić, bo ich prawie wcale nie widać. Szukamy dalej. I co to mamy? Co tak się chowasz? O, piękny. Zrób muzykę. Zrób. Hello. O, jaki jest piękny. A. Tup, tup, tup. O, tup, tup. Tup, tup. Na samym środku stoję sobie samotny. Z nami pójdziesz. A, jaki maleńki. Jak się ukrył. Patrzcie, o jaka bomba ryba. A, jak się ukrył. Ale wiecie co? Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Tu jeszcze gdzieś mam grzyba.
Hello, mały. Lubisz w occie grzybki? Piękny jesteś. Piękny. A tu przykryjemy, bo tam... O. Idziemy do koszyczka. O nie, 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 nie. Coś tam jeszcze stoi. Coś tam jeszcze stoi. Koszyczek zaczeka? Nie. Zmyłka. Zmyłka. Uff, gorąco już mi, ale... <laughs> Ale dla takich grzybków warto się poświęcić. Proszę, jeden. Ukrywam. A tu co się ukrywa? Nie ma? Ale. O, ja, oj, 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 aż mi wylatuje z ręki. Co ty tu? Mamusia. Jaka ładna. Jaka piękna. Orzeszek już rośnie. To co, przyjacielu, idziesz z nami. Ostrożnie, żeby tego orzeszka nie uszkodzić i... No nie, to jest klasyka. Klasyka borowika. Przykrywamy. Jaki? Ła, jaki twardy. I to jeszcze nie koniec, nie koniec. Jeszcze. Chodź tu, kochany. O, <laughs> jaki. O, przyjacielu, ciebie nie widziałam z tamtej strony. Jaki ładny jesteś. No, piękny. Przysypujemy. O, ktoś wyrwał, obciął i zostawił. Oj, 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 oj. Przepraszam, nie chciałam tak cię uderzyć. A ładny jesteś. Tak się fajnie schowałeś. Taki fajny. O, do koszyczka. Ktoś tu był. Duże zebrał. Nogi pozostawiał, powycinał. A małe zostały. No, tu. I tam jeszcze coś widziałam. A tu? Coś. To jest... Aha, ktoś zostawił. Bo tam widziałam kopane były grzybki. Tu nie ma. No dobra, idziemy. A ty co tak samotny? Idziemy razem. Piękny.
Słuchajcie, są takie w lesie grzyby. Ja nie wiem, czy to chodziło o to czyszczenie w lesie. O, przekrojony, wyrwany, przekrojony. Ściółka na wierzchu. Tutaj kapelusz. No lekko tu nadgryziony. O, to tylko w korzeniu. I tak rzucone. I o to chodzi, żeby tak robić w lesie? Uff. O, patrzcie, przy samej drodze. Jaki fajny. Przed chwilą widziałam zaskrońca, to tak się teraz trochę boję. To zaskroniec nic nie zrobi. Gorsza była żmijka. Jak się tam wkopał. Się wgryzł. A, chodź tu. O, jaki piękny. Upieszczony. Prawdziweczek malutki. <laughs> Jak fajnie. Oho. Jaki ładny. O, taki piękny. Do koszyczka. Tu sobie rośnie. O, ale to nie wszystko, bo coś tu widziałam jeszcze. Chodźmy. A, tu rośnie taki piękny grzybek. O, to u nas nazywamy czerwonogłowiec, potocznie. Żeby nikt się nie czepiał. W naszych stronach mówimy ćwikrąg, czerwonogłowiec, kozak czerwony. O, ale piękny. Dwa już mam. Prawdziwek i czerwony. A teraz tu. Patrzcie, jaki piękny. A pomarańczowy kozaczek. Idziemy dalej. Chodźcie, chodźcie. Zapraszam was na wycieczkę. I teraz zobaczcie. Co tu stoi? Co tu stoi? A! Piękny prawdziwek. To już nie szatan, to jest prawdziwek piękny, czekajcie. I to nie wszystko. Chodźcie, chodźcie. A, taki. Dobra, teraz tu zobaczcie. Jaki. Wow. Zobacz. Wow. Jaki śliczny. Przykryć. O, jeszcze jeden.
Jezu. No, tu jeszcze jeden jest. <laughs> Też prawdziweczek. Piękny. No, jeszcze się porozglądam. Jest coś. Dzisiaj to mam takie sokole oko. Patrzcie. Oj, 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 oj. Dobra, macie okazję zobaczyć, że jest bardzo zdrowy. I tu teraz chodźcie. O. Widzicie? Czerwony kozaczek. A jeszcze jeden jest. O, to malutki. <laughs> Jaki fajny. Oj, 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 oj. Dziecko takie małe, dobra. Tu są dwa prawdziweczki. Jeden wezmę. Drugi, niech robaczki sobie go jedzą już. O, już jest taki ledwo, ledwo się trzyma. <laughs> Zobaczcie. No, chyba dzisiaj to mi wystarczy. Zobaczcie, szczęśliwy ten koszyk. Piękny zbiór. Kureczek parę. Na śniadanie. Kanie <laughs> i prawdziwki. Ale zbiór. Musicie chodzić pomału i każdy nazbiera. To co? Widzimy się wkrótce na grzybobraniu. Pa, pa.